Rocznik dwa tysiące dziesięć, kategoria B Light z przyborem. Miejsce pierwsze Maria Werblińska, K K S Kalisz. Miejsce pierwsze ex aequo Blanka Kowalska, K K S Kalisz. Miejsce drugie Alicja Witek, U K S Gliwice. Miejsce drugie ex aequo Paula Zakrzewska, R G Legia za Warszawa. Miejsce trzecie Zuzanna Tomaszewska, La Passione Łódź. Ex aequo miejsce trzecie Gabriela Dorabialska, K K S Kalisz.
Find light in the beautiful sea. I choose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of beauty. Beauty. When you're near me, near me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one.
Dziękuję.